Jakie cudowne ozdoby świąteczne, kolorowe. Ho, ho, ho. Przepięknie. Tylko śniegu nie ma. Co to za święta bez śniegu? A tu jak zwykle od strony Zegrza koreczek. Standard, standard. Ale będzie za jakiś czas cudownie, przepięknie i w ogóle. I w szczególe, bo poszerzą tą drogę. I będzie autostrada do nieba prawie że. Wczoraj był korek aż za rondo w Zegrzu. Zobaczymy dziś, co się dzieje. Wszyscy walą twardo na stolicę. Przeważnie w każdym samochodzie jest jedna osoba i powietrze. Jedna osoba i powietrze. No w niektórych są po dwie osoby. Ekonomia. Zamiast śmignąć sobie pociągiem na spokojnie. Ach, ci ludzie. No, ale luksus, wygoda. I przez to powiększamy dziurę ozonową. No tak. Cóż zrobić? Ocieplenie klimatu, wszystko. To przez samochody i przez krowie placki. No. No, a tu już widać <clears throat> wycinkę, przecinkę. Po prawej był las. Tu gdzie ta kopara tam śmiga, to był las. Las, las i las. Ciekawy jestem, co z tym domkiem zrobią, bo tak trochę ten domek stoi na drodze. Jeszcze ktoś tam mieszka, bo światło się świeci. Ale ciężko im będzie tu poprowadzić jakąś nitkę jezdni. Po lewej stronie też wycięte, wykarczowane. Traca w re. O, tu już korek się rozluźnił. Więc dziś mniej ludzi jedzie. Tu kiedyś był wiadukt kolejowy, taki króciutki. Teraz kawał wiaduktu. Kupa drzew.
O. I tu też mgławica straszna. Tu też wycięte, obcięte, przycięte. Tu panowie idą nie po właściwej stronie drogi. Ale cóż. Ale drewna tu wycięli. Czy ktoś może wie? Takie czerwone, czerwone drewno w środku. Co to jest za drzewo? Znaczy czerwone, no takie w czerwień wpadające. Co to są za drzewa? Ciekawy jestem. No i tutaj też planują zrobić wiadukt nad tym rondem w Zegrzu. To już w ogóle się będzie śmigać jak... Coś pięknego. No, zobaczymy, ile im się zejdzie. Trochę mają tych rowów do zasypania. No. Zobaczymy za jakiś czas, jak będzie to wyglądało.